Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lorteck, a to jest Super Meat Boy, gierka, która, jak widzieliśmy wcześniej, nawiązuje troszeczkę do nowszego tytułu, czyli The Binding of Isaac. Oczywiście zrobimy sobie troszeczkę ciszej, strasznie głośno zagłusza mnie to. A, setting. Dobrze, myślę, że tak będzie ok. Um, Zaczniemy sobie przygodę. To jest gra okraszona przez wielu jedną z trudniejszych gier e, powstałych w ostatniej dekadzie. Ja postaram się z tym zmierzyć, ale pamiętajcie, jestem człowiekiem nerwowym. Chciałbym, żeby mój komputer jeszcze troszeczkę pożył. E, także zacząłem sobie już tutaj wcześniej rozgrywkę. Zacząłem, przepraszam. No, uczymy się poprawnej polszczyzny, prawda? Mm, zacząłem sobie jakąś tą rozgrywkę, poszło mi, no, szło mi całkiem okej, ale e, w pewnym momencie zaczynają się już schody, <laughs> a to jest dopiero stage one. Także może być grubo. Zatem zaczynamy, zrobimy sobie start game. Oczywiście widzieliśmy tam nawiązanie, właśnie Super Meat Boy, a, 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 a. Kto tam jeszcze? Właśnie doktor Fetus także występuje w Isaacu. Jest to item, który daje nam naloty, bomby, nalot, nalotowe bomby? <laughs> Never mind. Okej, mamy doktora Fetusa, mamy Super Meat Boya i panią Bandaż, jak dobrze pamiętam. Zajeba, <laughs> ojej, ale muzyczka jest epicka na maksa. Yeah.
Wrzuć monetę, dobrze, wrzuciliśmy monetę. Jest to nawiązanie do, do, do tych takich gierek, które są rozstawione w jakichś tam lunaparkach. <laughs> Dobra, ja sobie przejdę do tego momentu. Tu w ogóle jakichś rzeczy dziwnych nie pobrałem. Nie, nie mam, nie mam różnych rzeczy, nie wiem, o co chodzi. Tutaj jest jakieś takie pozaznaczane do góry. Wskazuję palcem, przecież i tak tego nie zobaczycie. Dobra, może zacznijmy sobie tą rundkę, przy której się namęczyłem ostatnio. Jak to, jak to było sterowanie? Sterowanie, aha, dobrze. Było tak, tak, okej, dobra. W tym miałem bardzo wielki problem, what the fuck. Dobrze. Yeah, napierdalamy. A to są te piły. I to jest, ja próbowałem tam przyjść na do, dołem, ale tutaj okazało się, że lepszym rozwiązaniem będzie, e, jeśli przejdziemy to górą, tak? Czy w sensie przeskoczymy to. I teraz tu mam straszny problem z tym. O jeps, dobra. Od początku, yeah, napierdalamy. Jak uda mi się dzisiaj przejść, to, to będę rad, naprawdę. O, o chuj. Yeah, what? Nie, <laughs> nie rozpędziłem się. Dobra, chwila zawahania. Wszyscy skoczkowie ekstremalni mają to ten sam problem. Dobra, tu przeskoczymy. I tutaj zaczyna się naprawdę problem. Nie wiem, jak to zrobić. O chuj, udało się. Jest, udało się! O kurwa. Dlaczego tu nie ma żadnych checkpointów? To by było naprawdę miłe. O, tu widzimy trochę nawiązanie do Rock Legacy. Przepraszam, Rock Legacy. Um, jakieś tego typu pułapki. Dobra, nie chcę tego zjebać. Dobra, mamy panią bandaż w objęciach. Tu pokazuje nam replay. Dziękujemy za replay. Dobra, mamy kolejną rundę. Aha, tutaj zlatują piły nam z góry. Musimy ją jakoś przeskoczyć w lo... Chuj. <laughs> What? O, widzicie, tam mamy jakąś pastylkę. Właściwie nie wiem, co ona daje. Nie chcę jej brać. O, chuj. Dobra, teraz jak mamy to zrobić, bo tu będą nam pękać te skały. Dobra, musimy... Chuj. <laughs> Musimy rozwalić tą, do gó- tą, tą, tą warstwę górną. O, dobra, nie. <laughs> What? Ale jest zabawa przednia naprawdę z tą gierą. Dobra, rozwaliliśmy. Może wejdę na górę, będzie prościej na pewno. O. Dobra. No chuj. <laughs> Dobra, spróbuję jeszcze raz. Dobra, ja bym chciał tą pastylkę. Jaką mam wziąć? Nie wiem, co to jest. Może to jest bandaż właściwie. Nie znam fabuły jakoś tej gry mocno, ale... O chuj. Dobra.
O! O, wzięliśmy. I co to nam daje? To chyba nam zmniejsza czas, tak? Czy nie? O! Nie, nie skoczył mi. Dobra, trzeba się zastanowić, jak to przejść. Na pewno będzie trzeba to rozwalić. Dobra, już się bierzemy. O chuj. Kurczę, to naprawdę nie jest prosta gra. Deweloperzy postarali się, żeby strasznie tego gracza wciągnąć, a tym samym pod... poddenerwować nieco. O! Ja mogłem tam przeskoczyć, jestem lamus. Jak to jakieś checkpointy? To by było naprawdę proste. O! Zlagowało mi. Trudno. Ponowne podejście. O, przeskoczymy. To jest, to jest o wiele prostsze. Tutaj zaczynają się schody. Dobra, tam rozwaliliśmy sobie. Starczy... No chuj. <laughs> Widzicie, te skały się po chwili... Dobra. Te skały się po chwili rozwalają. I zaczyna być problem. Dobra, ja powinienem je od góry rozwalić. To by był sukces dopiero. O! Chuj, wyszło mi i co? Dobra. Napierdzielamy dalej! Yeah! Dobra, tu muszę zlecieć gdzieś. Nie! Widzicie, odbijam się jak taki pataflunk od tego, jak taka kostka mięsa typowa. Typowa kostka mięsa. Brak przyjaciół, miłość niezobowiązująca, piękna miłość. Dobra, nieważne. Jedziemy dalej. To jest problem, naprawdę. O, o! Te piły są strasznie... Tu widzę, się rozwaliłem. Pozostaje, pozostaje krew po Meat Boyu. O! No to prze, przekabaciłem trochę. Dobra, leci piła, ominiemy sobie ją. Tutaj to już nie ma problemu. Może tak po prostu. Nie, to, to głupie. Dobra. Cholera, muszę znaleźć jakiś sposób na to. To jest dosyć uciążliwe, naprawdę. Dobra, trzeba się postarać tym razem. Widzicie? Kurczę, odbijam się tam, nie mogę też za wysoko tego zrobić, a nie mogę też za nisko. Mm. Yeah! Udało się, kurwa! Dobra, tu mamy takie rozwalające się skały. Dobra. Tu nic nie ma, dobra. Trzeba obczajać w ogóle. Dobra. Czekamy sobie. Yeah! Dobra, zleciliśmy na dół. Sobie rozwalimy to. Co by było szybciej. Jest! Idziemy do pani. Powiedz, że ta piła jej nie rozwaliła. To... A, i to w ogóle pokazuje nam wszystkie nasze podejścia i tych Meat Boyów. A to zobaczymy sobie w następnej replay.
O co chodzi? E, taki ten sam? A nie, dobra, po prostu nam nie przeszło do tego. Dobra, leci Super Meat Boy. Napieprza, napieprza. To jest doktor Fetus, który tutaj próbuje jakieś karnistry z benzyną. To jest dosyć ciekawa, miłosna historia tak naprawdę. Doktora Fetusa znamy, tak, z Isaaca. W ogóle zastanawiam się, czy więcej, e, więcej jakichś tam elementów z Isaaca zostało zaczerpnięte z gry Super Meat Boy. Ale to jest gierka, która naprawdę jest epicka. Można się w nią wciągnąć. To jest coś niebywałego tak naprawdę. Dobra, leci. What? Dlaczego on jest piłą? O chuj tu chodzi? Co ja mam zrobić? Dobra, uciekam przed jakimiś wiewiórami. To nie jest istotne tak naprawdę. Dobra, rozjebałem się. Jak ja mam go pokonać? Aha, on będzie sobie wlatywał w te piły, tak? Czy co? Bo nie, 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 nie za bardzo rozumiem. Dobra. Czyli muszę sobie wykierować przewagę. Dlaczego doktor Fetus nie strzela we mnie jakimś ścierwem? A... O, to się robi groźnie naprawdę. O, chuj. No, byłem blisko. Dobra, nieważne. Napieprzamy dalej. Trzeba się... Chyba się trzeba rozpędzić tak naprawdę. Chodzi o to, żeby wykierować sobie taką przewagę nad tym chujkiem. Żeby po prostu przed nim zwiać, tak? No nie. No trudno, trudno. Próbujemy dalej. What? Ale muza jest epicka. Kurwa, napierdalam je! <laughs> Wyjebałem w piłę. To, to jest nieistotne tak naprawdę. Nie. O! Przyspieszyliśmy trochę. Dobra, tu trzeba... Tu wiem, ob, obcykane mam do tego pewnego elementu. O kurwa, dobra, nieważne. Czy ja mogę wejść tam do góry? Tam do góry wydaje się bardziej bezpiecznie. Niestety... Dobra. Niestety mogę się mylić pod, wie, pod wieloma względami. What? Takie naprawdę niezależne platformówki stają się bardzo modne. I są bardzo sympatyczne tak naprawdę. Nikt ich nie docenia. To jest coś niebywałego, co można zrobić z taką grą. Uciekamy! Fetus, ty chuju. Po pierwsze muszę się zastanowić, co ja muszę robić. Wiem, że muszę uciekać, to jest na, na pewno, a co dalej? To jest boss, tak? On pewnie będzie później ulepszoną jakąś wersją. Dobra, znieśmy. Nieważne. Dobra, jeszcze raz.
Trzeba się skupić. Ale też trzeba przyspieszyć, bo on strasznie goni nas. No. Zastanawiałem się przez dłuższy czas, czy to jest gra na moje nerwy. Okazało się, że być może jestem w stanie to przejść. Znaczy nie. Przejść to za dużo powiedziane. Ja nie jestem pewien, czy jestem w stanie to przejść. Ze względu na to, że jestem człowiekiem dosyć nerwowym. Jestem... No i jak ja mam... Muszę się cofnąć, dobra. Jak zobaczymy ten replay, to to będzie sieka na maksa. To, to co się tam wydarzy, to jest po prostu jakiś pogrom będzie. Przyspieszymy sobie troszeczkę. Epicka muza nam tutaj gra. Rozwalając nasz mózg poniekąd. Tym samym Meat Boya. Dobra, nieważne. Tarcze są jakieś tutaj. To jest w ogóle okres, okres yy, rozkwitu polskiego stolarstwa. Tutaj wszędzie mamy piły, drwali i tak dalej. To jest po prostu branża. Dobra, tutaj wiem, że mam się cofnąć, tak? Co dalej? A, dobra, tutaj. Jest! Czy ja rozwaliłem bossa? Yeah! Ha, napierdalam cię! Fetus zginął, bo się rozbił o ścianę. Był tak głupi, że nie mógł się zatrzymać. To jest mało istotne. Strasznie wściekł się. Ciekawe, czy mi pokaże faketa. Ja bym mu z miłą chęcią pokazał. Nie. No. Meat Boy się cieszy. Muzyczka umilkła. A to szkoda troszeczkę. Właściwie nie wiem, dlaczego ta muzyczka umilkła. Nie. Fetus uciekł. Fetus uciekł z moją ukochaną. Ona pozostawiła po sobie wiewiórki, tak? Tak. Wiewiórki. Płonie las. Mamy chwilę zadumy. Tu są trupy wszystkie, które pozostawione zostały same sobie. Ekolodzy już... Czy to będzie wściekła wiewiórka? Tak, to będzie płacząca wiewiórka. Mamy tutaj jakiś schemat Isaaca troszeczkę, tak? Łza leci po policzku. Dobra, rozjebała go piła i tyle by zapłakał. Dobra, robimy continue. Ja bym chciał zobaczyć replay, to mnie bardzo ciekawiło. No nic. Musimy wybrać... Dlaczego to nie jest zaznaczone? Nie. Dobra, ja mam Super Meat World. Odblokował mi się drugi poziom The Hospital. O co chodzi w tym Super Meat World? Może sobie polecimy to. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Tu mamy kolejną część fabularną. Jest jakiś garnitur. Tak, to jest doktor Fetus. <clears throat> Troszkę przypomina mi to e, wujka Samozło. Jak dobrze, nie, nie wujka Samozło. Jaką miał?
Nie pamiętam. Dobra, o co tu chodzi? Wormhole. The Kid X-Men Unholy Mountain. Zero Hour. Salt Factory. O co chodzi? No ja weźmiemy sobie tą fabrykę soli, czy co? A, dobra, dobra, dobra. To jest jakiś taki niezależny poziom. Coś jak challenge, tak mi się wydaje, tak? Tak, to są challenge. Dobra, może sobie cofniemy i polecimy dalszą część fabularną. Ja zobacz, zerknę sobie, która jest godzina. Tak, mamy jeszcze pięć minut, także możemy to uczynić. Dobra, weźmiemy sobie szpital. <clears throat> Ucieka nam doktor Fetus gdzieś tam w czeluść katolicyzmu. Chce się, na pewno pójdzie do zakonu, żeby się ukryć przed nami. Dobra, mamy pierwszą rundę. Pierwsze rundy są o tyle łatwiejsze. Dobra, sądzę, że w to nie mogę wlecieć, tak? Dobra, gdzie jest przyspieszenie? I co ja mam tu zrobić? O! I tu może być trudne naprawdę. O! O chuj, dobra. To jest ważne. O! No i co? I poszło, i tyle. Tam mieliśmy piły, tutaj mamy jakieś kolce i tym podobne rzeczy. Tak naprawdę uczymy się tej gry, uczymy się tej gry od, samej, od samego początku. Chciałem właśnie pokazać taką grę. Kurczę, te platformy... No i co? A, ja muszę tam wylądować. To może być trudne. To może być... No nic. Będziemy próbować dalej. Kurczę, może się to wydawać proste, ale tak naprawdę to wymaga ogromnej zręczności, ogromnej wytrzymałości psychicznej. Czy ja mogę tam od razu przeskoczyć? To by było naprawdę miłe. A ja się tu sram rzeczywiście z tym. Ja rozumiem, że jest tutaj starszyzna, która na pewno kojarzy ten tytuł i na pewno gra w niego lepiej ode mnie. No nie, nie mogę przeskoczyć. Muszę wskoczyć na ten cypelek. To może być bardzo trudne.
Tutaj już mam obcykane. No nic, trzeba się cofnąć w odpowiednim momencie. To jest... Tutaj wymaga to metody prób i błędów tak naprawdę. Tutaj sobie skoczymy hopla hopla, hopsa hopsa. Tutaj jeps. Long jump. I... O. I tyle. I tam był doktor Fetus, który chciał nam przeszkodzić. Kurczę, chciałem zobaczyć replay, to może być naprawdę ciekawe. I o co tu chodzi? Ja muszę tutaj... A, muszę tutaj wskoczyć, dobra. Dobra. Czy ja mogę... Aha, okej. Dobra, to może nie być takie trudne wcale. Zastanawiam się, czy te bandaże coś mi dadzą, czy to, to, to... Przepraszam, nie wiem, o co chodzi. Wcisnąłem Alt. Dobra, nie, nie mam zielonego pojęcia, co to daje. Mi się wydaje, że to... Sejwuje grę, tak? Nie, nie sejwuje. Dobra, nieważne. Po prostu trafiłem do początku, być może się tam coś zlagowało, zginąłem, tego nie zauważyłem. O, tu jest groźnie. Dobra. Trzeba wcisnąć tam shift. Nie, tutaj też trzeba shift. Dobra. Przyspieszyliśmy trochę. No i to są błędy graficzne, które uniemożliwiają mi tutaj przejście tej epickiej gry. Ta epicka ro-, o! Dobra. O chuj, zapomniałem podskoczyć. No nic, trudno. Przyklejamy się do ściany. Gdy mięso przykleja się do ściany, to może być znak rozpaczy. Konstar i te sprawy. Wielka afera, tak naprawdę. No i co ja wyczyniłem? Dobra. O, widzicie? Jaki ładny przelot. Dobra, ten czas shift. Ja, ja naprawdę rozumiem, ale... Dobra. Dobra. No i przykleiłem się do tej ściany, nie podskoczyłem jak taki ciul jeden. Dobra, przeskakujemy przez kolejne elementy. O, widzicie? Udało się. Dobra, jest pani. Ja chcę teraz zobaczyć jej replay, to może być bardzo ciekawe. Co ja tutaj wyczyniłem? O Boże święty.
Dzisiaj tych prób tak naprawdę nie było jakoś super dużo. A to nam wskazuje na tego głównego bohatera. Ten przeszedł tutaj, który tak samotnie... Um, dobra, ten wpadł tutaj. Okej. Fajna rzecz, naprawdę fajna rzecz. Wiecie co? Ja w tym momencie się z wami pożegnam. Materiał ma już około dwudziestu minut. Także ja się z wami pożegnam. Idziemy sobie do epickiego. Zrobimy sobie... I cofniemy się do menu głównego, gdzie jest epicka muzyczka. I ja się z wami pożegnam. W takim razie to była gra The Super Meat Boy, a ja byłem Lorteck. I zapraszam was do subskrypcji, wyświetleń, publikacji tego materiału, żeby większe grono mogło pośmiać się z takiego ćmoka jak ja w tej chwili, e, który nie potrafi grać w tę grę. Jeśli macie jakieś wskazówki dotyczące tej gry, jesteście prosami, tak zwana starszyzna, to ja chętnie zapraszam do komentowania i powiedzenia mi troszeczkę, o co chodzi. Eee, no i co? I żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się, pa pa.